Z tej strony Kolek i dzisiaj witam was w grze Free, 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 nie wiem, jak to się po angielsku wymawia, ale witam was bardzo serdecznie, bardzo, ale to bardzo serdecznie, ponieważ dzisiaj yy, chcę być bardzo dla was miły, nie, nie żebram łap, łapek, tak jak połowa youtuberów, ale to, co was prosiłem, nie zrobiliście tego i mi teraz jest bardzo, bardzo, ale to bardzo przykro. Miało być dziesięć łapek w górę, ale nie było. Więc jeśli nie będzie dziesięć łapek w górę, to wasz youtuber może nieulubiony, może najsłabszy, może w ogóle połowa osób w ogóle nawet mnie nie bierze, już gramy, nie bierze, nie, w ogóle mnie nie ogląda i w ogóle nic. Bardzo serdecznie zapraszam, że, żeby łapkować i ogólnie chcę, żebyście... Powiedziałem, że nie będę żebrał łapki. Chciałbym bardzo przeprosić was za to, ale jeśli tak dalej pójdzie, to wasz youtuber przestanie nagrywać. I będę wtedy... I wtedy na, będę miał inną ideę do tego, innym youtuberem czy coś takiego. Po prostu będę miał, o, będę mógł biegać żużu, będę miał inny, innego, jak to się nazywa, inny YouTube? Be, o, może tak, będę na, będę miał nowy kanał. O, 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 to, to, to tego mi brakowało. Będę miał nowy kanał i mało osób będzie o nim wiedziało, bo to będzie sekretny kanał. No więc teraz oglądajcie mnie, póki możecie. No, no i dziesięć, nie, tym razem, bo co jest za mało, pięć łapek, znaczy za dużo. pięć łapek w górę i zostawiamy, yy, i zostawiam mój kanał. No. I potem będzie się jeszcze to rozwijało. Nikt nie napisał, że chce sixty seconds. Ale tak szczerze, mi na to za bardzo nie zależy na sixty seconds. Ale po prostu chciałbym bardzo, ba, a bardzo serdecznie nagrać to, ale za bardzo widzę, że tego nie chcecie, więc jak nie chcecie, to nie, to ja, to ja ogólnie będę się z wami liczył. Jak wy mówicie, że ja, że, wy, że nie chcecie, no to ja okej, mówię, że no dobra, jak nie chcecie, to nie, to mnie to pasuje i w ogóle i, No, liczę się po prostu z waszym zdaniem. Bo czasami niektórzy ludzie mówią, e, ty nagrywasz jakieś słabe, bo nawet jak, jak mówisz, że nawet mówisz, że nawet jak wy powiecie, że nie, no to nie. A, jak, a ja właśnie mówię, że, że jak, jeśli chcecie coś, no to ja wam to dam. No więc jeśli chcecie, żebym miał dalej kanał, no to no, no to proszę. A jak nie, to po prostu nie łapkujcie. I to będzie bardzo dla mnie y, normalna odpowiedź, bo y, ostatnio zauważyłem, i nie oglądajcie moich filmów, bo ostatnio zauważyłem, że strasznie dużo, o, znaczy dziesięć osób, ale no, po prostu trochę osób nie ogląda, a potem y, nie bierze i nie łapkuje. I to jest dla mnie wielki minus. Taki, taki, taki sercowy i bardzo. Znaczy dla mnie to jest bardzo smutne. I, <laughs> i jeśli byście to załapkowali, to bym był bardzo szczęśliwy. A jak nie łapkujecie, to jestem bardzo zły i niedobry. Co on miał? Uhu, ile rzeczy. Y, teraz tak, to zamienię na to. Y, no i dobra, tyle jak na razie mi wystarczy. Y, jak chcecie więcej tej gry, to, to po prostu mówcie. Ale czemu połowa osób w ogóle nie pisze do mnie żadnych komentarzy? Jedna osoba y, bierze i daje mi komentarz. Ogólnie zaraz wejdziemy sobie na YouTube'a i zaraz wam pokażę. No, no, może wy nie wiecie, jak się subskrybuje. To też jest jak, jakaś opcja. Ale potem wam wszystko pokażę i zaproszę na kanał. Nie, nie piszcie mi tu. E, nie, żadnych osób nie reklamuję. A czy ja reklamuję niektóre osoby? Znaczy po prostu, że, że te osoby są fajne, ale tak jakby nie, nic na to nie zarabiam, po prostu nie chcę. A niektórzy mówią, łe, no to czemu nie zarabiasz? Przecież tyle się z tego zarabia i w ogóle, a ja na przykład nie chcę zarabiać za bardzo, bo wy takie, jak to nie chcesz? Bo ja po prostu nie jestem, ja po prostu nie jestem, ja, ja nie założyłem YouTube'a, żeby zarabiać. Ja założyłem YouTube'a dla, Bo ludzie, bo po prostu nie, nie mam z kim rozmawiać, no, tylko dlatego założyłem YouTube'a. A my dalej gramy i wy teraz takie łe, co my tu robimy, gadam tylko o sobie, a nie o grze i, i to było w tej chwili bardzo dla mnie bolesne, jak w tej chwili to powiedziałem. Czy tam jest działający samochód? Mi się wydaje, wow, że tak. Nie, to jest faktycznie samochód, ale powinienem ogólnie stąd wyjeżdżać. Wow, jedziemy. Mm, leczymy się. Wcześniej, gdy prowadzę auto, się leczę, bo to nieźle. Ja się uleczyłem? Nie. Czyli mogę za bardzo skręcać, czyli pojadę na lewo. Aha, bo ja już się uleczyłem, ale spoko, szybko się uleczyłem. Już się leczy. Leci, cały czas strefa leci, bo to nie mogę się długo zatrzymywać. Dobra, jedziemy. Dobrze, znaczy w sumie szkoda i dobrze, bo jakby tu była ta... Mm, jakby tu były y, paliwo, no to by było ok. A jeśli teraz u mnie jakby się nagle skończyło paliwo, to by było nie okej. Ale polecam, chciałbym, żeby takie coś było. No. Może kiedyś to zobaczą twórcy i powiedzą, no to jest dobry pomysł, może faktycznie takie coś zrobimy. Ale nie, nikt tego nie zrobi, bo ja jestem inaczej, uhu. Bo twórcy po prostu nie lubią dzieciaczków, którzy, którzy, nie wiem, nagrywają, uhu, pewnie mnie nikt nie ogląda, bo jestem na YouTubie i w ogóle, ło, hu, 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 ha, hu, hu. Po prostu pewnie mnie nie zrozumieją i w ogóle, i, i w szczególe. No i jak skończę ten meczyk, to no, to kończymy, bo to jest pierwszy odcinek, a na pierwszym odcinku nie wolno za dużo wymagać od yy, ludzi, którzy mnie oglądają. Wow. Ui, lecimy. Oho. Co? Przecież ja ją przejechałem. Szybko jakieś rzeczy. Dobra. Mamy rzeczy. Uciekamy. Jak się jechało? Dobra. <laughs> Zapomniałem przez chwilę, jak się jechało. Mm, dobra, już nie gadam nic o z, kanale, życiu i w ogóle, tylko teraz e, gram... Gadam teraz o grze. Dobra. Szukamy jakichś osób, żeby je przejechać. Postaram się być pierwszy.
Alive to nie wiem, co to znaczy, bo nie jestem Anglikiem i w ogóle nie wiem angielskiego. Yy, Alive to mi się wydaje, że jest osiem osób. Zaraz zobaczymy, bo tu widzę jedną osobę. Jeśli to jest osiem osób, to znaczy, że teraz będzie siedem osób. Razem. Ale, ale trolek. Oh my god. Teraz jestem taki mega skupiony, że to jest dramat. O, fajnie. To jest, o, o, chodzi, że osiem? Tak, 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 tak. Ktoś tu był przed sekundą. Ktoś tu jest. Właśnie. Właśnie. Jej. Mm, tu ktoś przed sekundą. O, tu jest ziomuś. <laughs> Co chłop zrobił? Ups. Byłem w mur. O, ja, jaki koleś! Jaki koleś! Ja, ja, jaki koleś! Ja! Jaki koleś! Jaki koleś! W ogóle. Jaki koleś! Teraz właczę, włażę na swój kanał. Nie, wyjdź, wróć, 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 bo włączyłem jakiegoś playa. O, i teraz tutaj jestem. Twój kanał włażę. I nie, y, nie to. Wejdź w, nie, nie subskrybowane. No. E, zaczekajcie. Zaraz wejdę. Zaczekajcie. Cicho. O. Cicho. La, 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 la. To teraz tak, piszemy. O, L, E, T, A, nie, A, A, nacisnąłem spacji, uhu. O i teraz mamy nasz kolek kanapka, wideo. Czemu ja wcześniej tego nie wcisnąłem? Wideo i tu są moje wideo. Polecam bardzo serdecznie. Nie, siebie nie, nie subskrybuję. Bardzo serdecznie polecam. O, dwie łapki w górę. No. Komentarze, zero komentarzy. No i teraz tak. I szukam. Mm, szukam takiej jednej rzeczy. Tutaj też tego nie ma. Szukam komentarzy. Yy, tu, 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 tu. Polecam bardzo serdecznie yy, tych osób, które teraz widzieliście gry. <laughs> Ciuf, ciuf. Gram w grę. Nie wnikajcie. Gdzie ja tu mam komentarze? Nie, nie to, nie to, nie to, nie to. Yy. Czemu ja włączyłem dwa razy? Dobra, i kończymy odcinek. Żegnam was bardzo serdecznie, subskrybujcie mnie. Jan Dąbrowski, polecam bardzo serdecznie. Do, dobra, do zobaczenia, siemka.